Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Skontaktowała się ze mną firma Maysun Solar. Jest to producent paneli fotowoltaicznych. Firma nie jest zbytnio znana w Europie i w Polsce, ale produkcją paneli zajmują się od przeszło dziesięciu lat. Tutaj na stronie producenta możemy sobie poczytać, jakie mają oddziały, gdzie i kiedy powstały. Firma została założona w Chinach i ma kilka oddziałów głównie w Azji. Z ofertą paneli możecie się zapoznać na O L X-ie. Link macie w opisie tego filmu. Wracając do tematu dzisiejszego odcinka, firma dostarczyła mi cztery moduły fotowoltaiczne do testu. Obecnie pogoda raczej nie zachęca do żadnej roboty na zewnątrz, dlatego więc panele na razie poczekają na kwiecień lub maj. Tutaj widzicie panele, które dopiero co odebrałem. Nagrywałem to jakiś tydzień temu. Obecnie wyglądają tak. No kurde, kto by się spodziewał śniegu w styczniu. No nic, ale tak jak mówiłem, zamontujemy je na wiosnę, jak będzie cieplej. A tak przy okazji, całkowicie przypadkowo, zrobił nam się tutaj test obciążenia śniegiem. Na panelach, jak widać, jest dobre pięć, może i dziesięć centymetrów śniegu, to na całej płaszczyźnie jednak robi się ładna masa. Jak widać, panelom nic nie jest, no ale to raczej się tego spodziewałem, że nic im nie będzie, bo są do tego przystosowane. Jeżeli chodzi o instalację, to rozważam dwie opcje. U mnie na dachu, gdzie już mam przygotowaną część konstrukcji, lub na balkonie domku letniskowego. Wszystko zależy od tego, czy Energa zdąży się wyrobić z przyłączem energetycznym do domku. Jeżeli wyrobią się w kwietniu, może maju, to prawdopodobnie zamontuję te panele na balkonie. Instalację elektryczną w domku mam już przygotowaną, ale Energa ma czternaście miesięcy na wybudowanie przyłącza. Tak nawiasem tylko dodam, że mają do przekopania około jeden metr ziemi, ponieważ przyłącze biegnie przy samym płocie działki. W tle macie tutaj panele w przybliżeniu. Można sobie zobaczyć jakość wykonania. Według mnie tutaj nie ma żadnych uwag do tego.
Natomiast jeżeli chodzi o falownik, to prawdopodobnie zastosuję tutaj mikrofalowniki na cztery moduły, bo dokładnie taki, jak tutaj widzicie. Konkretnie ten model, który widzicie na ekranie. Jest to mikroinwerter tysiąc pięćset watów mocy A C i można do niego podłączyć bezpośrednio cztery moduły fotowoltaiczne. Urządzenie jest jednofazowe, montuje je się bezpośrednio pod panelami i panele bezpośrednio do niego się przyłącza. Z urządzenia wychodzi nam dokładnie taki prąd jak ze standardowego falownika stringowego i podłączamy to normalnie do sieci. Wracając do naszych paneli. Tutaj, tutaj wrzucam Wam kartę produktu. Otrzymałem moduły o mocy czterysta pięć watowpików. Tutaj widzicie kartę produktu. Korzystając z chwili słońca możemy sobie dokładnie obejrzeć produkt. Tutaj w kadrze pojawił nam się pomocnik testera. Moduły zostały dostarczone do mnie na palecie. Standardowo, tak jak w innych produktach, rogi paneli zabezpieczone kartonem. Całość natomiast została owinięta streczem. Zapewne zbiorcze opakowanie, czyli cała paleta według producenta to jest trzydzieści sześć sztuk, jest w dużym zbiorczym kartonie. No ale tak jak wspomniałem, otrzymałem do testu cztery sztuki, więc trudno, żebym dostał to w całym zbiorczym kartonie. Producent według deklaracji daje dwanaście lat gwarancji na produkt oraz dwadzieścia pięć lat gwarancji uzysku według załączonego wykresu. To znaczy, że po dwudziestu latach użytkowania moduły będą miały minimum osiemdziesiąt pięć procent pierwotnej sprawności. Tutaj widzimy cały panel od tyłu. Należy zwrócić uwagę tutaj na bardzo krótkie przewody. Z jednej strony, z jednej strony jest to zaleta, bo układając moduły na przykład na dachu w rzędzie, nie trzeba będzie podwieszać przewodów, bo będą one, jak to się mówi, na styk. Z drugiej zaś strony jest to wada, bo zakładając instalację z falownikiem stringowym i gdy wyjdą nam dwa rzędy na dachu, to trzeba będzie robić przedłużki przewodów, co za tym idzie, zwiększamy ilość złącz pod panelami. Tutaj mamy naklejkę z parametrami modułu. Niestety nie zauważyłem, że obraz mi się nie wyostrzył, no ale dane są takie same jak w karcie dostarczonej przez producenta. Jeżeli chodzi zaś o ramę modułu, jest to trzy centymetry i zaznaczyć należy tutaj, że to jest tylko trzy centymetry. Osobiście wolę moduły z ramą trzy i pół centymetra, bo konstrukcja jest wtedy bardziej sta- stabilna. Tutaj zaś mamy numer seryjny modułu. I to jest wszystko. Panel jak panel, nie ma tu się zbytnio nad czym rozczulać. Ma po prostu produkować prąd i tyle.
Parametry podczas pracy sprawdzimy sobie po zamontowaniu modułów. Tak jak mówiłem, na wiosnę myślę, że w kwietniu, może pod koniec kwietnia już się wyrobię. Także zapraszam do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Z racji tego, że w trakcie nagrania zza chmur przebijało się słońce, to jedyne, co możemy sobie teraz zmierzyć, to jest napięcie, jakie generuje panel bez obciążenia. Oczywiście, jak się domyślacie, bardzo wygodnie robi się to jedną ręką, a w drugiej trzyma kamerę. Według karty produktu panel bez obciążenia powinien dawać nam dwadzieścia dziewięć i pół wolta, ale to oczywiście, jak się domyślacie, odnosi się do idealnych warunków, do których, no co by nie gadać, trochę nam brakuje. Mamy w końcu styczeń. Multimetr pokazuje nam trochę ponad dwadzieścia sześć woltów, no ale warunki mamy jakie mamy. Próbując zmienić ko-, kąt położenia panela, nic się nie zmienia. Warunki do testów w styczniu nie są zbyt sprzyjające. A tutaj od dołu jeszcze nam trawa trochę cienia robi. Jak widzimy, tu dalej mamy dwadzieścia sześć i pół wolta. Praktycznie nic się nie zmienia. O tak wygląda nasze słońce. No, w kwietniu myślę, że będzie trochę lepsze. Tutaj jako przebitkę jeszcze wrzucę produkcję bieżącą z mojej instalacji. Mamy tutaj produkcję tysiąc trzysta pięć watów z dziesięciu kilowat, e, kilowatopików mocy zainstalowanej. Jest to trzynaście procent uzysku z całej instalacji. Także czekamy do wiosny, na pewno będzie lepiej. Pozdrawiam.